Czasami się tak zastanawiam, czemu Dominik jest aż takim kurwa downem.
Siema, ja jestem GMMCRT, witam was. <laughs> Zrobiliśmy kolejne bajorko rybek.
Jak jeszcze raz postawisz jakąkolwiek rybę, to wychodzę z nagrywek i spierdalaj. Słuchaj, zastanów się do... Nie no dobra, chodź, po prostu nagrywamy, kurwa, widzowie, to jest debil. I widzowie, on mówi, że ten most jest dobry, ten most jest chujowy, a nie dobry. Ej, bo jest jedna krowa, nie mamy drugiej, co zrobić?
Nie wiem, ja wszystkie te ryby wpierdzielę do pieca.
Dobrze.
Bo potrzebujemy jedzenia. Będziemy żyć na oceanie, będziemy wpierdalać ryby.
Nie wiem.
No teraz radę.
Powoli ja i Elmoschizu już nie wytrzymujemy psychicznie.
Dokładnie.
On po prostu jest debilem i powinniśmy...
Miłosz.
Czasami naprawdę kiedyś pojawiła się propozycja, żeby mu po prostu najebać, ale ostatecznie z propozycji chuja wyszło.
No.
Gramy dzisiaj 5M?
Możemy pograć potem. A nie dzisiaj jest poniedziałek, no to ja tak do 15 będę mógł sobie pograć 5, bo ja potem już jadę do Jaworzna.
Dobra, to...
No dobra.
Ej, dobra. I chu!
Dominik jest w domu?
Co?
Twój stary w domu?
Tak.
Takie rzeczy się pyta na odcinku twój stary w domu. Pierdalaj, dziwko!
Zostaw mój most!
<laughs> Ale żartowałem! No wypierdalaj, dziwko! Nagrywasz to jeszcze?
Zostaw mój... Tak, zostaw mój most.
To chodź do spania.
Dobra, panowie, możecie mi przynieść łóżko. Już mam powoli podłogę robioną.
Dobra, to ja ci przyniosę. Moje.
Idę z tobą, żebyś nie zginął.
Ja przyniosę. Ja nie jak ty, że zginę, bo będę miał laga internetu i wiadra nie zrobię. <laughs> Sorry. Ej, Dominik, Dominik, wiadro. Patrz. No i chuj, kurwa.
<laughs> Weź mi tu wodę wylej, bo ja wiaderka nie mam przy sobie.
Nie, bo nie rozumiesz, bo ja spadłem na dwie kratki koło siebie, nie? I ja przez przypadek za daleko miałem kursor, kurwa. Czekaj, jeszcze raz.
Dobra, zlazłem w wieży łódką.
Dominik, kurwa, nie śmiej się, bo naprawdę ci jebnie ten telefon w ręce, jak taki mądry.
Ale że ty aż taki?
Zrobiłem.
Stary, robimy wielką wieżę do walenia wiadra.
Ja zrobiłem przed chwilą wiadro z tego i teraz robię tego, kurwa. Ty, kurwa. Dobra, topimy się. Ja jestem rybą.
Dawaj, chodź jeszcze raz, chodź jeszcze raz. Dawaj, chodź, chodź. Jeszcze raz walimy wiadro.
Dobra.
Tylko w tą stronę.
Kurwa, ej, czekaj. Ja nie kliknąłem W. Czekaj, jeszcze raz. Kurwa, czekaj, jeszcze raz, bo ja przysięgam ci, że ja W nie kliknąłem.
Ja pierdolę, spadłem z wieży.
Co jest, kurwa? Czemu jak jestem tu na górze, to mam jakieś spadki FPS-ów jebane?
Nie wiem. Aha. O, widzisz?
No, zrobiłem. Kurwa, jakieś spadki FPS-ów mam, jak jestem na górze, to chuj chodzi. Krowy, krowy, zajebie wszystkie. Nie za dużo. Ile masz tego odcinka? Nie za dużo? Kurwo?
No, za dużo.
Pierdolona w dupę ruchana. Ile?